Siema, tutaj Jax. Dziś nagramy sobie kolejny odcinek z serii Compact Klaustrofobia. No, jesteśmy w tym czymś, tym takim pudełku. No i jakoś musimy tu przeżyć. Już ogarnąłem, jak musimy ogarnąć sobie jakby te nici, a nici są dość ważne. Więc tak, musimy quest. I gdzie było to? Czekajcie. To tak, to była hemp seeds. Czekaj, czy ja na coś wykorzystałem? Oni te seedsy, tak, to są właśnie te. I z nich mi, jak setnę to, to po prostu powinny mi, nieważne. To powinny mi jakby no wylecieć po prostu nici, tak? Widziałem, że tak to właśnie jest, więc pyk, pyk. Tylko za 5 sekund, nieważne. Chwilę, bo Minecraft mi się ladży. A nie chcę tego, chcę. Dobra. I to powinno głównie nam wyrosnąć. A więc teraz poczekam, aż to mi wyrośnie. O, kloca postawiłem. W ogóle kloc daje nam hiper dużo, jak go zjem, więc no zaraz to zrobię. O, chyba mamy. I to tak, dobrze, z tego nam wypada jeszcze więcej tych nasionek, więc zasadzimy je sobie jeszcze. No ale no musimy kilkanaście takich nasionek zrobić, bo nic się robi. A czekaj, je się robi tylko... Czekaj, ile? Aha, jakoś tak dziwnie się w ogóle robi nić. A potrzebujemy, żeby zrobić sitko, bo do tego właśnie dążymy, by zrobić o to siteczko. To będziemy potrzebowali kilkunastu nici, więc teraz timelapsik. Zauważyłem, że to hiper długo rośnie, więc chyba po prostu zetniemy sobie to, no i zasadzimy tego więcej. Tylko jest problem. Ja nie mam więcej tego nasion. Najgorzej, tego się czegoś nie da zasadzić, więc poczekajmy na razie, aż nam jeszcze to wyrośnie. Dobra, w zasadzie wypadło nam pierwsze konopie, ale już tam jakoś tego komentować nie będę i kolejny klocek mi wyleciał. Wiecie co, w sumie odrespię sobie HP. Tak to w ogóle to nam daje widzenie w ciemności. No daje no trochę też brightnessu i no tego jakby kręcenia w głowie, ale mi to jakoś zasadniczo nie przeszkadza. Guzik mi się zaciął XD. O.
O, kolejna rzecz urosła. No i ogólnie nie wiem, czy to było aż takie ważne, no ale z tego mogliśmy pozyskać dużo itemów, a resztę to pewnie zrobię timelapse craftowanie jakichś dziwnych itemów. I przepalania. I teraz będziemy musieli jeszcze zrobić jedną ważną rzecz, czyli blok uranu. Ale to już chyba powinno nam starczyć. Nic, a nie mamy 4. No to jeszcze trochę timelapsiku. Dobra, więc to już była ostatnia konopia. O, nawet nam trochę więcej wyszło. I teraz jesteśmy w stanie sobie skraftować elegancko nasze sitko. I teraz pyk. No i mamy elegancki typu. Teraz możemy wziąć dust. I dokładnie nie wiem, co nam z tego wyleci. Nieważne, co to było. O! Ty, bone meal. No dość GG, ale też jest gravel typu można zrobić. Z gravelu nam nic teraz nie wyleciało. Flint. GG. Teraz musimy zrobić blok uranu. My nie mamy nikiel. Nie, chyba obecnie uranu nie mamy. My go się pozyskuje chyba tak kopiąc. O! Więc wyleciał nam uran. Więc timelapsik. Dobra, więc mamy już nawet 12 uranu. O kurde, ale dużo. Więc teraz kolejna rzecz. Ty, już gówniane paliwo nam się skończyło. Dobra, więc zamiast na razie konopi, zasadźmy sobie normalne sesy. Tu już timelapsu nawet chyba nie muszę robić, bo to się tak krótko robi. Zazwyczaj jak mówię, że o, konopia nam wyrosła. Ogólnie możemy sobie pogadać. O, kolejny kloc mi wyleciał. Zarąbiście. Co zrobić, jak macie klaustrofobię, jesteście w pomieszczeniu? Zacznijcie srać, to najlepsza metoda przeżycia po prostu. Dobra, zetnijmy sobie to, w sumie nam już się to jakoś nie przyda. Dawajcie, potrzebuję małego klocka paliwka. Skipnijcie sobie film o te 5 sekund, czy tam 10. A dobra, skipnę wam już. Dobra, więc mamy pszenicę, to połączmy to z naszym klockiem. No i więc teraz w ogóle co tu jest? Serio, chest jest na to. Więc timelapsik.
Dobra, więc przepaliło nam się już 9 sztabek uranu, co starczy. Tak BTW to akurat za uran chyba mamy jakąś nagrodę, tak. I później jeszcze możemy wybrać jedną rzecz, dobra. Więc przejdźmy w ogóle, zarąbiste jest to, że jak tu położymy crafting station koło piecyka, to tutaj mamy piecyk i możemy sobie wszystko z niego zabrać. Tutaj nam została nasz jeden string. To robi promieniowanie, o którym jeszcze zaraz powiem. I mamy blok uranu. Coś, żeby ci było cieplutko. No fajnie. Tylko on robi... O! Chwila, nie mogę tego... To ja dostałem? A nie, chyba miejsca w ekwipunku po prostu nie ma. Więc wywalmy zbędne nam rzeczy. Aha, jeszcze muszę sobie wybrać. I hazmat suit musimy wziąć. Bo to wtedy, o, weźmy sobie to i to nam mierzy jakby poziom, no, toksyczności. Na razie nic tu nie ma, ale jak położymy blok uranu, patrzcie. I to będzie na razie rosnąć, bo my teraz mamy, czekaj, hazmat suitu nie mam. Nie, to powinno rosnąć, ale jak założymy hazmat suit, to już będzie 0 nanoradów na sekundę. Więc okej. Zbierzmy sobie ten blok uranu. Już myślałam, że nie wleciał XD. Odłóżmy zbędne nam itemy do skrzynki. I chyba teraz będziemy lecieć, ciągle musimy ten achievement, do ważnej rzeczy, jaką jest autoclicker, ale o nie, nie mam jeszcze jednej rzeczy. No i mamy. On będzie nam przewodził energię ogólnie. Alpha Power? Serio? To tylko tam jest? Okej, dobra. Więc teraz możemy dążyć do, według mnie, ta rzecz będzie nawet ważną rzeczą. Głównie to najważniejszą będzie Tidy Rooms, ale to będzie później. Autoclicker. O, jak zrobimy autoclicker, dostaniemy kolejny autoclicker. Teraz tylko jak się to robi? Machine Casing. To jest tutaj jedyna. Potrzebujemy modularium, blok redstone'a. Modularium blend, który się kraftuje iron. Ty, musimy pokopać modularium. Znaczy, dobra, potrzebujemy uranu i irona. Irona mamy, więc teraz timelapsik zdobywania itemków.
Autokliker, no i GG. Dobra, więc teraz musimy to rozwalić. Tutaj musimy trochę miejsca zrobić. Dobra, więc weźmy sobie... Mogę jakoś wziąć? Tak, pyk. W ogóle razem z temami to chyba biorę, lub nie wiem. Więc bierzemy naszego autoklikera. I poczekajcie, muszę to dalej przenieść. Musimy ogarnąć jakby, no miejsce musimy ogarnąć, bo już nam się kończy. Pyk. I tu autokliker, ja bym go na dwójkę ustawił, ale co potrzebujemy? Ja nam kopię takim żelaznym pickaxem. On może na 0. O, L. O, i nam kopie elegancko. Ale to jest według mnie dalej trochę za mało. Mogę to jakoś wyłączyć? A nie, no i to mi tak powoli będzie pracować, ale ja to jeszcze usprawnię, bo dam tutaj Decay Generator i blok uranu. No i już jakby. W sumie wiecie co? Wezmę sobie do... O nie, ja teraz dostanę się do tego? A, dostanę. Wezmę sobie to, bo według mnie, no... I mi to pokazuje moje promieniowanie. Mam 0 na razie radów jakoś, ale... Dobra, to mi dość słabo kopie, więc weźmiemy pyk. I dobra, to teraz ma baterię, niech się ładuje. A co jak dam na 1? To zacznie zużywać energię, ale teraz... Mi się wydawało, że to było przez czas 2, 1, 7 energii. Dobra, jak najszybciej. Będziemy testowali, czy ta energia nam się wytraci. No na dwójce według mnie powinno dobrze kopać. Ale wiecie co, bo chyba było takie coś, taki jakby odkurzacz. Aha, dostałem drugi autokliker, zarąbiście. Taki odkurzacz widziałem. O nie, Small Compactor jest duży. Tutaj mam w ogóle jeszcze jakieś dużo... Serio, tego nie mam. Przyda się. Tutaj, gdzie był ten odkurzacz? Był taki odkurzacz. W sumie wiecie co, musimy skraftować hopper, bo mam plan po prostu by to sobie zautomatyzować, by nam to dawało się od razu bezpośrednio do cześcika. Więc... No nie, albo nie, wiecie co, pierw ogarniemy najważniejszą chyba rzecz na razie w grze musimy ogarnąć. Ale to już będziemy robili w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie subika i łapkę w górę. No a ja się z wami żegnam. Niara!